Dzień dobry, nazywam się Maciej Bystrzanowski i zapraszam do wysłuchania mini podcastu na temat Chrystusa Frasobliwego. Tytuł tego odcinka nie jest bez powodu, albowiem chciałem opowiedzieć o pewnym dylemacie, który długo mnie dręczył. Zawsze czułem pewien rozdźwięk, oglądając wizerunek Chrystusa Frasobliwego, który posiadał rany po gwoździach lub w boku. Wiem, wiem, rwetes podniosą historycy sztuki, ganiąc mnie, że przecież to widok Chrystusa boleściwego. Owszem, znam i tę definicję. I o ile widok boleściwego, ale już martwego Chrystusa mnie nie razi, to widok siedzącego, zadumanego, do tego pod krzyżem, jak u niejednego z malarzy, już tak. No bo niby jak? Jezus umarł na krzyżu, został zdjęty z niego i złożony do grobu przez Józefa z Arymatei. Gdzie zatem miejsce i czas na takie przesiadywanie? Tym bardziej na Golgocie. Pytałem twórców, których znam, a którzy u Chrystusów frasobliwych robią rany. Po co i dlaczego? Różni odpowiadali. Jedni, że tak ma być i koniec. To argument najsolidniejszy, bo bezdyskusyjny. Inni opowiadali o symbolice tego wizerunku i że w nim cała jest męka skupiona, dlatego ten atrybut, choć nierealny, to powinien być. Niektórzy faktycznie zastanawiali się i zgadzali się ze mną, że rzeczywiście przed ukrzyżowaniem śladów przybijania nie powinno być. Z pomocą przychodzi lektura książki New Perspective on the Man of Sorrow, wydana przez Uniwersytet w Michigan. Profesor Mitchell Merbach, analizując wizerunki pasyjne Chrystusa, zbliża się mocno do tego typu przedstawień i analizuje chronologicznie, jakie to w nich procesy zachodziły. Na przełomie XV i XVI wieku w malarstwie często dominuje typ przedstawienia narracyjnego, ale również występuje przedstawienie reprezentacyjne. Z tego typu, według Erwina Panofsky'ego, wyewoluowało przedstawienie dewocyjne obdarte z wizualnych cech towarzyszących narracji. Profesor Merbach twierdzi, że w niektórych dziełach artyści dość świadomie zastosowali niejako fuzję różnych elementów i przedstawień. Właśnie, na przykład łącząc frasobliwego z boleściwym. Chrystus siedzący i żywy, ale już z ranami. Uzasadnieniem tego celowego lub nie zabiegu ma być podobno, jak twierdzą właśnie niektórzy twórcy, streszczenie w jednym wizerunku całej drogi i cierpienia Chrystusa.
Co dla odbiorcy ma dodatkowy atut w postaci możliwości wyboru kierunku i zakresu postrzegania i kontemplacji danego dzieła. Celowość tego działania można znaleźć na przykład w Mojej Pasji Albrechta Dürera, gdzie na okładce widać właśnie tego rodzaju zabieg. Po analizie dość ciekawej lektury dalej uważam, że wizerunek Chrystusa Frasobliwego nie powinien mieć śladów krzyżowania. Jednak nie jestem tak apodyktyczny, by narzucać tutaj swoją opinię innym, tym bardziej artystom, którzy w swych dziełach często uciekają od realizmu w symbolizm i metaforę. Zatem czy celowe, czy nie, można to zjawisko odbierać pozytywnie, jako skondensowanie przesłania skierowanego do odbiorcy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.